Siema, moi drodzy, witam was. Ja jestem... Ja jestem Niklaus. E, dawno żeśmy tak nie gadali. To jest, to jest ten moment, że nie, już nie mam pomysłu e, totalnie, co na YouTube'a można by było zapodać, to stwierdziłem, że pogadamy, a nadarzyła się taka okazja, że dzisiaj, a w zasadzie w nocy z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada mamy e, święto tak zwanych Andrzejek. Stary obrzęd, e, który jest bazowany na postaci świętego Andrzeja, który jest patronem, tak na marginesie bodaj, z tego co pamiętam, Szkocji, Rosji i Grecji. Em, no. I chciałem wam poopowiadać, co mi się kojarzy z tymi, e, z tymi obrzędami, co ja pamiętam z Andrzejek, czy było to jakoś u mnie obchodzone. Mi się Andrzejki szczególnie kojarzą e, z takimi czasami, kiedy ja byłem dużo młodszy, gdzieś tam jeszcze w szkole e, wczesnej podstawowej. To było, pamiętam, były organizowane różne takie, e, takie zabawy i pamiętam jedną, no oczywiście każdy z was, myślę, że to jest we wszystkich regionach Polski i że tutaj akurat wszyscy się zgodzą, że najbardziej popularne e, jest to lanie wosku na wodę. Coś mi miga światło dziwnie z kamery jakoś, ale nie przejmujcie się. E, lanie, lanie tego wosku na wodę i potem sprawdzanie tego, jakie nam wychodzą kształty. Albo na przykład też e, wiem, że jest coś takiego, że się potem rzuca cień tego, e, tego, tego kształtu, który nam się z tego wosku wyleje, no bo lejemy gorący wosk na zimną wodę i wiecie, i tworzy się bryłka jakaś w nieregularnych kształtach. E, trochę to przypomina takie te ciapki z... Ej, co tam się dzieje za dyskoteka? Ale to jest jakaś magia. Może ja oświecę światło takie, o. Mm, I z tego wychodzą jakieś kształty, no i te kształty na przykład mają nam podpowiedzieć, kim będziemy w przyszłości, czy coś takiego. I albo się na nie patrzy bezpośrednio, albo się rzuca ich cień na ścianę, albo też e, druga wersja, czyli lanie wosku przez klucz. Taki, wiecie, jak macie duży klucz z takim, z dziurkiem, z dziurką taką, to przez tą dziurkę lejecie wosk właśnie i patrzycie, e, co tam wyłazi. I to pamiętam, takie zabawy robiliśmy właśnie w szkole gdzieś tam e, do śmiechu, ale też to lanie przez, e, przez klucz tego wosku też pamiętam gdzieś tam z dziecięcych, młodych lat e, robiłem w domu kilkakrotnie, czy wiadomo, nikt tego nie traktował jakoś tak, mm, jakoś poważnie, raczej w formie takiej e, wesołej zabawy. I też pamiętam coś takiego, e, że było układanie butów, tak? Że układało się buty jedne za drugimi i czy to układały kobiety i że który but pierwszy przekroczył próg, to ona pierwsza wyjdzie za mąż, nie? Coś takiego też było, też mi się kojarzy. To żeśmy też robili e, właśnie, to pamiętam w klasie W klasie właśnie te buty tam były zbierane i do progu tam były w sali pomiędzy ławkami ustawiane. No, a ciekaw jestem, jakie wy macie jakieś takie wspomnienia właśnie z zabawami andrzejkowymi, czy jakieś takie, jakieś inne zwyczaje, jakieś inne, jakieś inne tego typu zabawy, jak to układanie tych butów, czy lanie tego wosku, bo wiem, że tego jest kilka, to też pewnie się jakoś tam mm, zależnie od regionu, e, od regionu, gdzie mieszkacie, pewnie, pewnie się różni. Chociaż tak obecnie muszę powiedzieć, że od paru lat andrzejki mi się kojarzą z, z spożywaniem alkoholu. W sensie, że nawet jak się nie jest Andrzejem i nie obchodzi imienin, bo na przykład na Śląsku w zasadzie w ogóle się imienin nie, nie obchodzi, tylko urodziny, ale tak myślę, że dużo ludzi to traktuje właśnie jako taką okazję, żeby, no wiecie, no. I ja mam na drugie Andrzej na przykład, ja mam na drugie Andrzej, także no ja się czuję w pięćdziesięciu procentach zobowiązany, yy, żeby coś tam dzisiaj, wiecie, no, przyjąć jakiś trunek. E, także no, cóż mogę powiedzieć? Wszystkiego dobrego życzę wszystkim Andrzejom. Wypiję wasze zdrowie jakąś e, oczywiście kulturalną, małą szklaneczką niskoprocentowego piwa. I cóż, może idziecie na jakieś zabawy andrzejkowe czy coś takiego, jakieś ze znajomymi, e, jak, jakaś domówka czy coś. Dajcie znać, dajcie znać, bo jestem ciekawy. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam was, moi drodzy, na fanpage'a na Facebooku, tam wreszcie się zbliżamy do tych jedenastu tysięcy lajków, myślę, że ich nie wbijemy nigdy, tam chyba zostało trzydzieści parę. Także jak ktoś jeszcze nie polajkował fanpage'a, tam wszystkie ważne infa są wrzucane, to serdecznie polecam, link macie w opisie. Zapraszam po tanie gry na G dwa A, na streamy, na Hitbox T V Niklaus i to by było na razie tyle. Ja wyciszam muzykę i stąd spadam. Cześć.